No ale za 20 dostał. Ja pierdolę, ale
To strzelał jakby w to okno lewe, a ty musisz strzelać w to okno prawe. I tam jest takie drewno widoczne.
Co zrobiłeś?
O kurwa!
Druga Ninja Fire.
Fajery.
Fire. Holy moly.
Oj, oj.
Ja lecę też B.
Oj chuj. No i mi się wjebali, no.
A, to leć, leć.
To ja też pójdę B.
Nie no, idźcie, pierwsi byliście.
Ja mam B za.
Grajcie sobie we dwóch B.
Nie, chodźmy B, chodźmy B, i tak pójdą B, więc.
Zielony mi da i elegancko będzie.
A, to idę mida.
Wypierdalaj na mida, zielony.
Dobra, to idę na mida. Mid.
Też mi?
No widzisz?
O!
Ła. Mi boli.
Jeszcze raz.
Ła! Zginąłem. <laughs>
A mogę najpierw iść do tego? Do kibla?
Nie, bo już zaczynamy.
Dobrze, nie zrozumiał.
A. Nie, rozumiem. No, gość ma u nich dobry ping.
Pong.
Ping pong. Jajami.
Ja miło Matej. Ale taktyka, ty.
No.
What?
Czterech stoi na respie, jeden biegnie.
<laughs> Ja już mi się głupio zrobiło, że zacząłem biec.
Za tobą.
Behind you. In front of you.
And above you.
<laughs>
32.
You arrive.
I think I'm dead.
I think. <laughs>
I think.
I think.
I to właśnie, I think.
Nie wiem, czy gramy, czy nie gramy.
Let's eco now and full buy next round.
Okay, okay.
Football?
Okay.
I don't like football.
No, okay.
I like food. Food. Sorry.
Foot foot?
You fat or what?
No.
Yeah, he very fat.
That's not true.
Okay, yeah, I understand.
Ale long smoke.
It's true. Andrzejku, musisz coś zrobić, masz więcej HP.
Yes. Pew! I like this idea. Oj. I ławkę.
Masz smoka.
Apsy.
Ale nie ma go na ławce.
Zasmokuj tę bombę.
Defuj.
Defuj.
Nice, guys. Really good.
Niga.
Sorry, smoke. Ninja defuse.
Oh, good smoke. No, no, it's good. Yeah. Oh, points.
A, 9.
Ah, unlucky.
Sorry.
<laughs>
Sorry.
Take the gun.
Very nice kill.
Sorry.
Thank you for M4.
Wait, wait, wait. No, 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 purple. Wait, wait, wait.
No, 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 no.
I'm waiting.
On ma plan. Pójdzie hałasować od wody. O. <laughs>
Dobra, to już.
Oj.
Jak z tego mema, ty. Nie wiem, czy kojarzycie.
Wiem.
Jak chłop defuje, a gdy...
Where is bomb? What is bomb doing?
Konektor jest.
Konektor.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj na A.
Ale zginął. O nie.
Wziął bombę i spierdala.
Ale fake info.
Przepraszam.
Info.
No uciekał, no.
<laughs> Zrobił krok w lewo. Ucieka. <laughs>
<laughs> One be outside.
Żółty zraszował.
No jak zawsze.
Żółty się wyjebał.
One water. Don't push yellow.
But I like to push.
But we are city.
So don't.
We hold side. Don't terrorist. We don't boom boom.
Yeah, we boo boo.
Pomarańczowy nic nie patrzy.
Wiemy już to od początku meczu.
Bomba mam. A.
Pompej.
Uuu, nice.
Ładnie.